A co tutaj za zabawy? Halo? <laughs> Co tu za dwie panny się bawią? Tak można powiedzieć, że już prawie razem. <laughs> Białeczka też się troszkę myje. Felunia chyba uskutecznia swoją jedną z ulubionych zabaw. Zabawa jest bardzo prosta, już tłumaczę. Fela sobie bierze jakiś kijek albo jakąś zabawkę, kładzie ją na ziemi, potem się kładzie na plecach na niej i robi takie wygibasy i się wkurza, że nie może jej podnieść, bo na niej leży. <laughs> Tak? Takie zabawy twoje? Masz bardzo ładne ząbki, tylko że masz trochę osad na nich i trzeba coś z tym zrobić. Bo jak tobie się kupi jakieś takie jedzonko do czyszczenia zębów, to ty je zjadasz w 30 sekund i nawet nie zdążysz wyczyścić kawałka jednego zęba. Więc coś innego musimy dla takiego żarłoka wymyśleć. Uważaj, bo sobie oko wybijesz tym kijem. Ty, bobrze mały. No, białeczka grzeczniutka, milutka. Można ją po brzuchu bez problemu pogłaskać. Bo nawet o jak tak robi, to ładnie liże po paluszkach. Tak. Dobrze.